Pewnie myślicie, że MTZ jest smarowany jakimś gównem, a tu nie, widzicie. Sprzęt jest dość konkretny. Dziękuję danej osobie za pomoc mi w załatwieniu tego. No i co, dostanią łożyska i kalamitki coś zza naszej zachodniej granicy. Witajcie, moi drodzy, standardowo miałem ruszyć, miało być dobrze. Wał się upierniczył, nie wiem, tamta półosia jest w miarę ok, tej nie mogę odkręcić, bo śruby są wyrąbione. Są śmieszne, a tu nie wiem, co tu się wydarzyło, że go czy śrub nie było, czy się odkręciły i ścięły je, nie wiem. Skręcę to i może pojadę, może wrócę, bo tak to przód mi się blokuje. Sam nie wiem, co się wydarzyło. Ostatnio jeździłem na napędzie, ale cały czas teraz wyłączony jest. Nie mam siły. Otwarłem tą drugą ośkę mazut, jak nie wiem co, ale tryby widzę, że są spoko. No tu się nic jakby nie miało prawa wydarzyć, więc myślę, że ten wał. No ale będę musiał i tak zjechać, bo nie mam śrub takich grubych. No to zerwę drugi raz, to już nie wyjadę stąd i zostanę. No mam tylko takie coś ze sobą, może coś jeszcze poszukam w torbie. Walczę. Jadę, moi drodzy! Dziki pokopały, nie pamiętam drogi, ale się przebijam. Wał się odkręcił, ale czemu? Nie wiem, nie sprawdzałem go. Może to była ta przyczyna, że poluzowały się śruby i gdzieś zerwało przy jakimś oporze. Nic, jadę powalczyć. Idzie maszyna! Nagram wam troszeczkę tylko, bo tu jest dosyć podmokło i bym się utopił. Po raz kolejny w mojej karierze, jak widzicie. I nie wiem, muszę poczekać, jak to wyschnie, ale no tak to wygląda. Robota. Powiem wam, że robota ciężka. Widzicie, pokradło. Starorzecza i niestety tak tu już jest, że rowy są pozarastane. Jest jeszcze tragicznie. Tu jest rów, ale to woda stoi. Prawie się wdupiłem do niego standardowo, ale dużo wody jest, dużo. No nie, rok temu też widzieliście na filmikach. No było mniej wody o wiele i też siadłem, więc nic, zaraz jeżdżam. W tym momencie rozumiem bumpra, jak próbował orać albo uprawiać taką mozaikę. Jest masakra. Tu jest trochę lekka górka. To jest piach, a tu już jest dołek i jest kapiszon. Do usłyszenia. To, moi drodzy, już prawie siadałem. Dobrze, że przodek włączyłem. No nie ma sensu, widzicie, dziura już. Masło. Tu Muszę... Uuu, tu woda jest. Nic, wyjeżdżam stąd, bo utopię się. A nie chce mi się kogoś werbować, a tu już było nieciekawie. W kontakcie. Zjeżdżam, moi drodzy, bo ciepło się robi, 11. A nie ma co kosić, bo jest podmokło. Temperatura wygląda tak. Więc myślę, że chyba udało się to naprawić. Pomału do celu. Tu pozmieniam śruby i będzie do przodu. Wyjeżdżam teraz na, można powiedzieć, krajówkę. Do zobaczenia później. A jest trochę poprawy w wspomaganiu. Powiem wam, że lecę sobie dziewiątką i nie ma problemów, tak jak było wcześniej, że mnie nosiło. O, zobaczcie, bez trzymanki, na ósemce. To już trochę ściąga, bo zbieżność, ale nie jest źle. Witajcie, moi drodzy, na ziemniaczkach. Tak wyglądają ziemniaczki. Niestety stonka zaczyna saleć powoli, ale na razie jej tak nie widać teraz z dnia. Ale profilaktycznie rąbniemy oprysk. O, jest stara i są już larwiochy. Nie jest, przetrzepiemy chemią to niestety, bo co zrobić? I zrobimy test opryskiwacza, choć nie wiem, czy ta mikstura, którą stworzyłem, ma jakiś sens, ale zobaczymy. Uuu, maszyna, widzicie. I spróbuję wam to w timelapsie zrobić. Nie wiem, jak ciśnienie będzie, no nie, to nie zrobię w timelapsie. To chyba dam wam potem znać, jak ciśnienie. Ile lańca idealnie, no idealnie. Kurde, dobrze by było w timelapsie to zrobić. Nic, zobaczę ciśnienie, jak coś to w timelapsie stanę i będziecie widzieli, że coś się zesrało. Do usłyszenia. A będąc tutaj pokażę wam pszenżyto, jakie jest obecnie. No i powiem wam, że tu na początku ładny kłosek, fajnie to wygląda, jest żyto, ale już to nic nie robiłem, trudno, co będzie, to będzie, ale fajnie to, co się prezentuje. No są gorsze momenty, wiadomo, górka będzie gorsza, ale ten zapach, co ja tu czuję. Łubinu niestety wam na razie nie pokażę, bo zastanawiam się nad likwidacją bardzo mocno, bo nie wiem, nie dam rady tego wysuszyć wszystkiego, tak mi się zdaje. A jak zacznę młynkować, to też myślę, że nie odleci wszystko mokre, tylko będzie razem z łubinem, bo będzie na tej samej wadze. I spiszcie w komentarzach, co byście zrobili z tym łubinem, bo ciężki temat, już chyba nie będę siał łubinu. Więc tak myślę, że król łubinu abdykuje w tym momencie. Do timelapsa.
Niestety, moi drodzy, prawdopodobnie pompa. Opryskać, opryskam to. Niestety wyjąłem końcówkę i wyleciała mi z rąk. I niestety muszę lecieć do domu po końcówki te, co rozpryskują, ponieważ tracę ciśnienie wali. Choć ciśnienie jest słabe, prawdopodobnie membrany w pompie. No ale to będziemy robili w przyszłym odcinku prawdopodobnie. Więc co? Jak to z życia rolnika, trening biegacza trzeba zrobić. O, tu owies, który walczy, popryskana nawłoć. No widzicie, rośnie daje radę. Nic. Opierniczę tę kilometróweczkę. No i może wrócę do was. Wróciłem. Nie będę mówił, że mam formę. C330 stoi w tych ciżemkach. Po tym gruncie się nie da biegać. Bolą nogi w cholerę. Idę to montować, kończę pryskać i wracamy. A chodzi mi o element, zaraz wam powiem. Tak ziemniaczki się prezentują. Tak zestaw. Kurde, jeszcze teflon tu jest. Dobra, wiecie, o co chodzi. Niestety nie mam siły. Wsiadam i działam. Mała przerwa w koszeniu. Nie MTZ. Tutaj, patrzcie na tą blachę, co tu się wydarzyło. A tutaj niestety był na stworzeniu luz. Dziura wywaliło. No i niestety poszła zawleczka. Tu jest jeden sworzeń, tu drugi. No i to muszę zgrzać jakoś, a nie mam palnika, więc kurde, widzicie, jaka jest mała odległość tego, a ten jest rozbebeszony. A blacha jest dosyć gruba, bo to będzie, kurde, a, jakieś, kurde, 4-5 mm, 5 na bank. Trzeba by to zrobić. Nie wiem, może spawarką zgrzeję młot albo i madłem zsepnę i może to dojdzie do siebie, bo tu się skrzywiło na tym. Może coś będę wam nagrywał z tej akcji szybkiej. Moi drodzy, w timelapsie widać było i madło mi pierdyknęło, strzeliło. Tu nadpaliłem, ja to wyrównam. Tu jeszcze pod rzeźbię. Tu trochę zbiłem młotem, jeszcze podgrzeję raz, będę walił. No nic, spawarka to nie jest palnik, żeby fajnie można było podgrzeć, ale trochę jeszcze ta szczelina jest. No.
Nic, jak będzie chodziło, to znaczy, że zrobiłem, a jak nie, no to nie. Walimy w to i tyle. Młot i jazda. Jakbyśmy się nie widzieli, do zobaczenia. Standardowo, moi drodzy, czas gra na moją niekorzyść. Trochę tutaj to grzanie było takie sobie, bo tu tą blaszkę wspawałem, zobaczyłem, że jej nie ma jak tutaj i widzicie, dało radę. Opiera się ze starego, grubego zawiasu zrobiona blaszka. W MTZ niestety ujrzałem problemy teraz, jak zacząłem patrzeć na to, że jest mokry, to od WOMO, to jest standard. Trochę paliwo mi gdzieś tutaj jak pściknie leci, plus siłownik jest nieszczelny, dlatego jest tak ożygany. Ale tutaj z tymi śrubami był problem. Trzymało się <clears throat> dosłownie na dwóch, a jak kosze to są jakieś gałęzie i w ogóle. Więc wstawiłem całą szpilki nowe, pozaspawałem z jednej strony, z drugiej strony, podokręcałem od góry, żeby z dołu było jak najmniej, jakby coś wadziło, żeby nie wykrzywiało, bo tak było. A w tym drugim mamy większy problem. Ten drugi nie mogę odkręcić i nie wiem, ile mi to zajmie jeszcze, bo widzicie, jak on wygląda. Tu go wybebeszyło, się podbiło go, skrzywiło go na śrubie. Nie chcę, żeby po prostu go tutaj wyrwało. Nic, będę się żegnał z wami. Do następnego, zobaczę, co się da zrobić.